Siema, witam was w kolejnym odcinku z Lola. Tym razem mamy opening. Mam 6 rzeczy. Champion kapsułę, Eternal kapsułę, skrzynkę, emotki, 2T. Nie chcę kupować też nowych, nie jestem taki bogaty. Wiecie, o co chodzi. No i mam też dwa orby. Jestem ciekaw, od czego zacznę. Chyba Champion kapsuła będzie. Jest taka najmniej ważna, tak mi się chyba wydaje. Chociaż nie jestem pewien. Ta, zacznę od Champion kapsuły. Bo emotka to właśnie takie. O, Anivia, nice. Mordekaiser. Okej, Anivię może sobie zrobię, Mordekaiser, no raczej nie. Dobra, teraz Eternalsy, na spokojnie. Kha'Zix! Nice! Kha'Zixem gramy, jeżeli nie wiecie, <laughs> tam Kench. I esencja się przyda na skiny czy coś. Teraz emotka. Jestem ciekaw. Proszę. Come at me. Nie podoba mi się ta emotka, nie wiem. Może będę używał. Może. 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 Dobra, to co? Chyba skrzyneczka. Oby nie było postaci, bo no nie chcę postaci. Ja naprawdę chciałbym skina. Na postać jest jakaś tam szansa, ale chciałbym naprawdę skina. Skiny, skiny, skiny. Ta gra polega na skinach. Proszę. I... O, Lunar Empress Lux! Fajnie by było, jakbym jeszcze już nie miał dwóch skinów do Lux. Fajnie by było. Fajnie by było. No, mam Elementalist i Pyjama Guardian. Tak? Tak. No i dobra, teraz zostały tylko orby. Pojedynczo. Pojedynczo będę otwierał, tak zdecydowałem. Proszę. <laughs> Mr. Mundoverse. Mundoverse. Nie jest doktor, to jest Mr. Mundoverse. Okej. Dwa Legacy skiny. Okej. Nie, jest git. Dobra, i ostatni orbek. Blood! Co? Bloodlord Vladimir. Ej, nie mam Wladimira, ale to jest to skinek. Nice. Stary skin, ale dobry skin. Ale naprawdę dobry skin. Naprawdę, to jest subcio skin. O, dobra, zostały nam chyba rerolle itd. Nie wiem, czy mi właśnie starczy na tego Bloodlorda. Chyba mi nie starczy. Co nie jest dobre. No dobra, to Eternals. No tam Kencha nie będę chyba używał. Tak mi się wydaje. No nie, Kencha na pewno nie będę używał.
No, Tahm Kencha na pewno nie. Tristana też nie, nie ma sensu. Kha'Zixa sobie zostawię, bo Kha'Zixem gram. To od razu. I teraz, który skin? No to chyba ten, no Mundo, Lux, bo mam i Swain, bo nie mam tego czempiona, więc. A Mundo, no będzie miał reworka, co nie, ale. No nie wiem, czy. Znaczy skiny się na pewno zmienią, ale chyba wolę dać rerolla. Tak mi się chociaż wydaje. No. Bo szczerze, no co, no raczej Władimirka nie dam, no nie. Nie dam Wladimira do rerolla. Proszę was. Dobra. Uff, lecimy. O nie, to nie znaczy, że to jest dobrze. To nie znaczy, że jest dobrze. To nie znaczy. Bacerek, ja nie gram totalnie Poppy. Ojoj, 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 ojoj. No dobra, ale mam Bloodlord Vladimir. Dobrze jest. Jakaś Anivia, tu jakiś coś. Do Poppy skin, ale Eternalsa do Kha'Zixa, to jest chyba najważniejsze. Dobra, no to subskrybujcie, lajkujcie, tylko 9% mnie subskrybuje. No to co, ja byłem Kazak, see ya!